Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Cóż, jeśli tak uważasz.
To się już więcej nie powtórzy. Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tak długo, jak W dzisiejszych
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Skończyło już dawno temu. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może?
Tak. W tej historii musi być jednak ziarno. Lepiej się do tego nie mieszać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pewnie masz rację.
Czego chcesz?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To się chyba nigdy nie skończy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniejszego pojęcia, chłopcze.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Więc przestań zawracać mi głowę.
Chciałbym przyłączyć się do bractwa.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy i to ty decydujesz, kto zostanie przyjęty.
Nie mam teraz czasu.
W tej historii
To nie było
Moje eksperymenty są zbyt ważne, bym mógł zawracać sobie głowę nowo przybyłymi.
musi być jednak ziarno prawdy. Chyba nikt
Zdam się na osąd balów.
nie było zbyt mądre.
Jeśli oni uznają, że jesteś gotów, by do nas dołączyć, zgłoś się do mnie ponownie.
To nie mój problem. Lepiej zawsze to samo.
Mam już dość tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem.
Skończyło już dawno temu. Pewnie masz rację. Nic nie pakować. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Cóż, jeśli tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. Nigdy się nie nauczę. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba.
Zachowaj to dla siebie.
Odkąd strażnicy świątyni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
Zawsze to samo. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Chciałbym coś kupić.
To świetnie. Oto broń, którą mam aktualnie na składzie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach.
Na nikim nie można polegać. Ot co? Jeśli myślisz, że mam już dość tej paplaniny.
To się chyba nigdy nie skończy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się już więcej nie
Może. Zawsze to samo. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie chciałbym być zawsze to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie było zbyt mądre. Mam już dość tej paplaniny. Ludzie zawsze gadają.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot ludzie zawsze gadają.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To się chyba nigdy <laughs> nie powinieneś wierzyć we wszystko. Nie chciałbym. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W dzisiejszych czasach lepiej się w nic nie pakować.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co? Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze gadają.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może.
Niektórzy...
Ludzie zawsze gadają.
Cześć, dokąd się wybieracie?
Zabieramy wydzielinę pełzaczy zdobytą przez naszych braci w starej kopalni do Cor Kaloma. Codziennie udajemy się do kopalni po nową porcję wydzieliny.
Co to za wydzielina?
Pozyskujemy ją z wnętrzności pełzaczy.
Lepiej się do tego nie mieszać. Zachowaj to dla siebie.
Przy odrobinie ostrożności można wyciąć ich gruczoły jadowe.
Jeśli myślisz, że...
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę pełzaczy?
Oczywiście, natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gruczoły jadowe.
Mam już nie powinieneś wierzyć.
Tylko pod żadnym pozorem nie wolno ci ich uszkodzić.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Po co Cor Kalomowi ta wydzielina?
Z tego co wiem, przyrządza z nich napój, który zwiększa magiczne zdolności nowicjuszy. Przygotowujemy się teraz do wielkiego przyzwania, więc potrzebujemy jak najwięcej tej wydzieliny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Przy pomocy tego napoju nowicjusze przywołają śniącego.
Ot co?
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niestety, nasi myśliwi polują na pełzacze dniem i nocą, ale wciąż nie mamy dość wydzieliny.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Pokaż mi, jak dojść. Do kuźni.
Chodź za mną.
Jeśli myślisz, że... Kiedyś takie sprawy załatwiało się...
Jestem w kuźni.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Rozejrzyj się trochę. Będę czekał przez jakąś godzinę. Później znajdziesz mnie przy wejściu do obozu.
Tylko zachowaj to dla siebie. Jeśli myślisz, że powinni wiedzieć.
Pokaż mi, jak dojść. Do świątyni.
Chodź za mną.
Jeśli myślisz, że to nie było zbyt mądre. Niektórzy nigdy się nie nauczą. Od razu wiedziałem, że będą.
Pewnie masz na to, co...
W dzisiejszych czasach
Ludzie zawsze gadają.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Oto świątynia.
Może.
Zaczekam na ciebie tutaj, ale gdyby się zamarudził, znajdziesz mnie przy wejściu do obozu.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pogadajmy lepiej.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Proszę, mistrzu, oto skromny prezent od twojego ucznia.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze gadają.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Może. Na to, co mówisz przy obcych. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli myślisz, że...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Co to było?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Pewnie masz rację.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Na chwałę śpiącego. Miałem wizję.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To było niesamowite.
Kiedyś takie sprawy
Zobaczyłem, że wkrótce zyskamy nowego brata, który będzie inny niż wszyscy przed nim.
Myślałem, że to się skończyło dawno temu. Lepiej się w nic nie pakować.
To miało coś wspólnego ze mną.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
W jego ręku lśnił miecz. On sam zaś zbiegał w dół po szerokich stopniach.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tutaj wizja się skończyła.
Że
Mam już dość tej paplaniny.
Wyglądał zupełnie jak ty.
To nie.
Kim jesteś? Czego tu szukasz?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jestem tylko skromnym sługą śniącego.
Idź do Cor Kaloma.
niektórzy nigdy się nie nauczą. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
On się tobą zajmie.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Pokaż mi, jak dojść.
W tej historii musi być
można polegać.
Do
Od co?
jednak ziarno prawdy.
nauczycieli.
Chodź za mną.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli myślisz, że nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. To się chyba nigdy nie skończy.
Pewnie masz rację. To się już więcej nie powtórzy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli myślisz, że... Zawsze.
Może...
Jeśli myślisz, że...
Tam znajdziesz Baal Kadara. To on naucza nowicjuszy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nad nami znajduje się plac treningowy świątynnych strażników.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zawsze gadają.
Zaczekam na ciebie na dole albo u Baal Namiba przy wejściu do obozu.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie masz rację.
To nie mój problem.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Pokaż mi, jak dojść.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się już więcej nie powtórzy.
Może...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pokaż mi, jak dojść.
Może...
Zapewne masz rację.
Zawsze to samo.
Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Ot co?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co? Pogadajmy lepiej o czymś innym. Kiedyś sprawy załatwiało się inaczej.
Cześć. Nie jesteś z tego obozu, prawda?
Cóż, teraz już jestem. Tydzień temu wyruszyłem ze starego obozu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Mój kumpel Dusty miał iść ze mną, ale postanowił jeszcze trochę poczekać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. To się już więcej nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Znam Dustego. Zamieniliśmy kiedyś kilka słów.
Gdybyś go jeszcze kiedyś spotkał, powiedz mu, że głupio zrobił, nie idąc ze mną.
Zapewne masz rację.
Życie w bractwie jest 100 razy lepsze od ciągłego użerania się ze strażnikami ze starego obozu.
Mam paplani.
Nie omieszkam mu tego powtórzyć.
Zawsze to samo. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Czym się tu zajmujesz?
Przekazuję mądrość śniącego naszym nowicjuszom.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Sam jestem jeszcze nowicjuszem, ale już wkrótce zostanę Baalem, jednym z guru.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Rozmawiałem nawet z Y'Berionem, to wielki wybraniec. Powiedział mi, że jeśli będę pracował wystarczająco ciężko, niedługo sam zostanę wielkim mistrzem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ale to jeszcze przyszłość. Nie śpieszy mi się, rozumiesz? Zostanę mistrzem, gdy przyjdzie odpowiednia pora. Chwilowo jestem bardzo zadowolony z mojej pracy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
To co mówisz przy
Na czym polega twoja praca?
Wraz z kolegami testuję magiczne substancje opracowane przez Cor Kaloma w jego laboratorium.
To się już więcej nie powtórzy.
Jego asystent przynosi nam co kilka dni coś nowego, a my to testujemy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To ziele otwiera twoją duszę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Po zażyciu odpowiedniej ilości będziesz mógł nawiązać kontakt ze śniącym.
Mam już dość tej paplaniny.
A tobie udało się kiedyś stanąć przed obliczem śniącego?
Nie, jeszcze nie, ale tylko dlatego, że nie dostajemy wystarczającej ilości ziela.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Kalom zawsze pyta nas o efekty, ale odnoszę wrażenie, że wcale mu nie zależy na moim zdaniu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli jego wynalazki działają stymulująco, natychmiast trafiają do guru.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale niedługo ja sam zostanę guru.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Wtedy otrzymam odpowiednią porcję ziela i będę mógł osobiście wysłuchać głosu śniącego.
To się już więcej nie powtórzy. To się chyba nigdy nie skończy.
Chciałbym dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Jeśli myślisz, że
Chcesz do nas dołączyć? To świetnie. Zaczekaj.
kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tak, chyba mógłbym ci pomóc. Nie jestem jeszcze guru, ale mam pewne wpływy w bractwie.
Ludzie zawsze gadają.
Oczywiście musiałbyś wyświadczyć mi drobną przysługę. Rozmawiałeś już z Fortuno?
Ludzie zawsze gadają.
Zatem masz swoją dzienną rację. Jeśli mi ją oddasz, dobijemy targu.
Przemyślę to sobie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mam ziele przy sobie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Możemy zawrzeć układ.
Dobrze.
obcych.
Zauważyłeś pewnie, że żaden z guru nie chce z tobą rozmawiać.
To się już więcej nie powtórzy.
Możesz to zmienić, sprawiając na nich dobre wrażenie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mogę ci powiedzieć, jak tego dokonać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jak mogę przekonać do siebie guru?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Balkadar wprowadza nowicjuszy w tajniki magii. Jeśli chcesz zwrócić na siebie jego uwagę, posłuż się czarami.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko nie potraktuj go od razu uderzeniem wiatru.
Ludzie zawsze gadają.
Uśpij któregoś z jego uczniów albo coś w tym stylu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Baal Namib to ten przy bramie.
Ludzie zawsze gadają.
To jeden z najpotężniejszych ludzi w obozie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lester będzie mógł ci jakoś pomóc.
Nie było zbyt mądre.
Porozmawiaj z nim, jak tylko mistrz oddali się na chwilę. Pozostali guru są mniej wymagający.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Spróbuj się im jakoś przypodobać, a raz dwa dostaniesz się do bractwa.
Dzięki za radę.
Ej, w końcu umowa to umowa, nie?
Tylko zachowaj to dla siebie. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jak mogę przekonać do siebie guru?
Balkadar wprowadza nowicjuszy w tajniki magii.
Zawsze to samo.
Jeśli chcesz zwrócić na siebie jego uwagę, posłuż się czarami. Tylko nie potraktuj go od razu uderzeniem wiatru. Uśpij któregoś z jego uczniów albo coś w tym stylu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Baal Namib to ten przy bramie. To jeden z najpotężniejszych ludzi w obozie.
Dawno temu.
Lester będzie mógł ci jakoś pomóc.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Porozmawiaj z nim, jak tylko mistrz oddali się na chwilę.
Inni nie powinni wiedzieć.
Pozostali guru są mniej wymagający. Spróbuj się im jakoś przypodobać, a raz dwa dostaniesz się do bractwa.
Musisz uważać na to, nie było zbyt mądre.
Dzięki za radę.
Ej, w końcu umowa to umowa, nie?
Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to
Jak mogę opanować magię śniącego?
Dawno temu.
Balkadar sprzedaje magiczne runy i zwoje z zaklęciami, ale to dla ciebie niewielka pociecha, bo nie będzie chciał z tobą rozmawiać.
To się już więcej nie powtórzy. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może inny guru będzie mógł ci pomóc.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Pogadaj. Tylko zachowaj to dla siebie.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Zostałeś wybrany przez Śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć do nas? Co takiego?
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
Zejdź mi z drogi!